Obiad!
Już? O matko, to idę.
Tak.
O ludzie, czyli jak nie urok, to sraczka. Śmierdzące butelki, dziura w basenie. Więc jadę zobaczyć, czy przypadkiem pan Jurek nie uratuje mi życia. Ej, otworzyłam samochód i właśnie wsadziłam tutaj japę. Haj, dzień dobry. Witamy się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Słuchajcie, siedzimy w piaskownicy, bo teraz rano mamy cień. Chwilę jeszcze. Później nam słońce wyjdzie niestety, ale znowu wieczorem potem mamy chłodno. I mamunia siedzi na transmisji ubraniowej.
Proszę.
I w międzyczasie próbujemy się bawić. Jezu, znowu coś pokazują.
Ładuj to mnie.
Powiem wam, że ten hol ubraniowy będzie ogromny. Ciekawe, ile z tego będzie dobrych rzeczy, nie? Ciekawa jestem. No jak one będą wyglądać, jak to wszystko będzie... Właduś? To kto to przyszedł?
Właduj. Co to przyszedł?
Właduś?
Tak, uciekł.
Właduś, chodź tu do nas.
Chodź tu.
O, poszedł nam Właduś. Co masz?
Trzymaj.
Ślimaczek? Nie, to jest kamień. A nie, ślimaczek, pokaż, ale mały.
Proszę, mały.
Ale mały ślimaczek.
Nie dawaj mi.
Nie dawać ci? Ty go znalazłaś?
Obiad!
Już idę. Co pani ugotowała?
Zmiecki.
Ziemniaczki i co jeszcze?
Zaraz.
Jak zrobisz, to krzycz.
Pyk, zakręciłam. Co to?
To chyba traktor.
A gdzie?
To akurat traktor. Na drodze.
Soli, proszę.
Soli do kubka?
Obiad!
Już? O matko, to idę.
Tak.
Co tam dzisiaj mamy na obiad?
Nie tu obiad.
Gdzie jest mój obiad? Tu?
Może iść tam.
A mogę iść tam? A mogę zjeść tu?
Tak?
I co ja mogę tu zjeść? Boże, transmisja. <laughs> To jest transmisja?
To tam wiesz co troszkę to tam.
To jest transmisja, dziecko. Ile płacę? Za darmo dzisiaj? Pierwszy posiłek?
Tak?
<gasps> To ja dziękuję bardzo.
Nie, to jest plaza.
Co to jest?
To jest tylko taka łączka. Wyrzuć.
Gałązka? A no to pani mnie chciała otruć chyba. Co dzisiaj mamy do jedzenia? Ziemniaczki, surówka. Co jeszcze tu jest? A jajko mi pani usmaży? To poproszę jajko jeszcze, dobrze? Ja wtedy odbiorę cały posiłek, ok? No jeszcze jajko poproszę. Musiałam na chwilę porzucić moją transmisję. Nie no, się śmieję, zaraz ktoś powie, że jestem crazy, nic innego nie robię, tylko ciuchy kupuję. Ale ogólnie no tak sobie przeglądam, bo może coś tam jeszcze bym sobie dobrała, bo jutro będzie wysyłana moja paczka, więc powiem wam tylko tyle. Ubrań będzie około 70. Czy oszalałam?
No ja też tak myślę, że po prostu trochę główka boli. I słuchajcie, wyciągamy basen dla Laury. Ten, co kupiliśmy w zeszłym roku, ta ósemka taka, pamiętacie? Ale długo nie korzystaliśmy z niej, bo ona była chwilę przed wyjazdem do Tajlandii. I później jak wróciliśmy, no to ja miałam girę złamaną. Ej, czujecie, że to już zaraz będzie rok? Jezu, jak ten czas leci. Ja w ogóle o tym zapomniałam. A tak ogólnie, czy mnie noga boli? Oczywiście, że mnie boli. Tylko wiecie, to jest taki ból, do którego człowiek się przyzwyczaja. No i co, ugotowałaś ten obiad? Patrz, tata będzie hałasować teraz.
A gdzie?
No bo będzie pompować.
Nie, ja się będę bała.
A, pompki się będziesz bała. Ale to się nie ma czego bać.
Tak. Nie ba?
No, czekaj, moja transmisja. Tata już pompuje.
Nie?
No, co, boisz się?
Nie.
No właśnie. Transmisja ciąg dalszy. To ugotowała mi pani to jajko? Usmażyła?
Jest gotowe.
No to proszę. SWS napompowany. Uhu.
Co robisz?
Chowam się przed słońcem. Chcesz się schować? Chodź tu. Chowam.
Pająk!
O Boże, no nie teraz, Laura, gdzie pająk? No to pajęczyna tylko, dobra.
To nie jest
No, daj, musimy go jeszcze umyć, wiesz?
Ja będę patrzyła.
No, czekaj, bo nie wiem jak go ułożyć. Może w tą, co? W tą?
Tak.
O, w tą?
Tak.
Tu?
Tak.
Czy trochę dalej od piaskownicy?
Ja go wyrzucę.
No. Daj, Laura, musimy go jakoś ułożyć. Chyba w to. Wiesz? O. Może w tą? Nie wiem. Może być?
Tak.
Tak? Pasuje?
Tak.
No musimy go umyć zaraz.
A czemu?
No weźmiemy węża i go umyjemy. Bo jest trochę brudny.
Ja będę pliskała, bo tata będzie mi pliskała.
A będziesz się kąpać?
Tak?
Wow. Musimy poczekać, aż tata przyniesie węża.
Węża.
No, podciągnij majtki do góry. O, teraz ładnie. Przynieść ci pić?
Tak?
Przeszkadza ten daszek. Nie, muszę okulary, sorry założyć. Sorry założyć muszę. Ej, wiecie co?
Wylałaś!
Wy mi polecaliście Sodę Stream.
Wylałaś, Karola!
O Jezus, trochę wody mi się wylało jeszcze. I teraz <laughs> wy mnie musicie uratować. Ej, ile mam Sodę Stream? Z 2 miesiące? Coś takiego? W ogóle zrobiłam sobie, wrzuciłam sobie miętkę do zimnej wody. Chodzi mi o te butelki. Nie potrafię tego rozgryźć.
Karola pije!
Uwielbiam odrobinę miętki. Pycha. Chcesz?
Tak.
Proszę. No.
Nie, bo ty nie myłaś.
A, tu. Ej, no i słuchajcie, chodzi mi o te butelki. Moje jaranie Sodą Stream minęło dzięki tym butelkom. Mieliśmy 4 butelki. W ciągu 2 miesięcy 3 się zepsuły. Tu się coś, nie wiem o co chodzi.
Nie popierdzielił nam się ten dystrybutor cały do tej wody z tym gazem, tylko tu te butelki po prostu jak się włoży, na przykład dwie nie idzie włożyć, zaczepić tam.
3, la,
No dobra, i słuchajcie szybko, bo ja <laughs> nie powiem tego, musicie mnie uratować. Ej, te butelki po prostu śmierdzą. I to nie jest tak, że ja je myję raz na 2 tygodnie. Oznaczenie, że nie można myć w zmywarce. Mam dwie inne butelki, na których jest oznaczenie, że można je myć w zmywarce. No i słuchajcie, ja je umyłam i mi się wydaje, że one się chyba też zepsuły poprzez to, że ja je myłam w zmywarce. No dobra, okej. To jest moja wina, nie?
będziemy!
Ale ja nie mogę znieść tego smrodu. Jak ja ich nie wyparzę w zmywarce, to po prostu nie idzie z tego pić.
Nie moje buty.
Niech mi ktoś poradzi, w czym to myjecie, co robicie, bo ja po prostu już mam dosyć tych butelek. One po prostu zaczynają śmierdzieć, te butelki. Ja sobie weszłam na sucho. <laughs> Posiedzieć, słuchajcie, tak, ani mycia basenu, ani nic, bo na dnie jest dziura na wylot. No ja po prostu nie mogę, patrzcie na to. Tu. O ludzie, czyli jak nie urok, to sraczka. Śmierdzące butelki, dziura w basenie. I to taka duża ta dziura jest, cholera jasna. Jutro pojedziemy do marketu i kupimy, bo dzisiaj jest w ogóle niedziela, no to nie mamy jak tego nawet zrobić. No, ła, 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 ła. I by to pierun. Patrzcie, a my już przygotowani. Nawet do tego basenu pasowała ta zjeżdżalnia, żeby sobie tak fajnie pozjeżdżać, a tu dupa. O ludzie. No i w tym momencie muszę sobie popłakać, że jednak niedziele, które są wszystkie zamknięte, by się przydały, nie? Nie, no oczywiście żartuję. I tak się człowiek do tego wszystkiego przyzwyczaił i tak. A przecież niedziela, no to dzień święty. Niech ludzie odpoczywają. Oczywiście i tak nie wszyscy, tak? Bo są zawody, które są cały czas i święta nie obowiązują, więc ja to jak najbardziej rozumiem. I tak się człowiek już przyzwyczaił po tylu latach przecież. To już jest wyjęte. Nawet wyciągnęłam ten nieszczęsny namiot. Znacie temat, nie? Naszego cudownego namiotu, ale stwierdziłam, że my tu mamy do południa, grubego popołudnia, dużo słońca. I stwierdziłam, że ten namiot może nam się trochę przydać i w niektórych momentach może nas ochronić. Tu jest ten Laury do pływania. Cyk. Ja nie rozumiem, jak ten namiot ma działać, powiedzcie mi. No bo mam ustawione tak, że mam słońce tu, żeby mi nie świeciło w japę tu, nie? Żebym ja była ochroniona. Ale tu jest tak gorąco w tym namiocie, że daj ta spokój. No normalnie jest aż niebezpiecznie. Pamiętacie, jak nagrywałam vloga chyba w zeszłym roku czy 2 lata temu? I w jednym i w drugim roku nagrywałam. Ale nie wiem, w którym roku to było, gdzie mieliśmy ten namiot na plaży, w Sianożętach, żeby chronić Laurę przed słońcem. I położyliśmy ją tam spać w dzień, bo ona wtedy jeszcze spała w dzień. Znaczy, ona ma jeszcze drzemkę w dzień, wiecie? Krótką, bo krótką, ale ma. Jeszcze lubi sobie drzemnąć po prostu. Przychodzi taki jej moment, jeszcze sam lubi kibnąć. Pamiętacie, jak ja nagrywałam i mówiłam wam, że dziecko by nam się po prostu zagotowało tam. I nie to, że my osłanialiśmy ją tutaj, że to było zasłonięte. Nie, po prostu tam się zrobiła taka kaszana w tym namiocie. Ja nie wiem, to był namiot z Decathlona chyba. No nie wiem, no nie pamiętam, tak mi się wydaje. On ma tam wszędzie filtr w tym materiale.
Ale po prostu tu mu musiało chyba wiać. No jak odwrócę to w drugą stronę, no to będzie mi świeciło. A chyba chodzi o to, żeby się osłonić przed słońcem, co? Jezu, jakie ja mam problemy ostatnio. No mój ty Boże jedyny. Ja pierdzielę, no daję. No ale w końcu jest prawdziwe lato, nie? No ale no dobra, no jest gorąco, no po prostu, no jest lato. Leżymy na tym moim słynnym leżaku, który został wyżarty kiedyś przez myszy, pamiętacie? No takie są uroki mieszkania na wsi, gdzie się wsadziło. Nie, to nie było w stodole, tylko w tym drugim pomieszczeniu. No i po prostu myszki wygryzły. Ale świetny jest ten leżak, wiecie? Bardzo wygodny, fajny. Jutro robimy atak na sklep. No pojadę do pierwszego lepszego marketu, bo teraz wszędzie są baseny dostępne. Przynajmniej u nas, chodzi mi o twój market. Były jeszcze baseny, to kupimy jakiś basen i tyle, no. Ej, no i wytłumaczcie mi te butelki, bo ja nie potrafię tego zrozumieć. Ja już jakiś czas temu miałam o tym powiedzieć, ciągle zapominałam. No i mówię wam, to nie chodzi o to, że jestem fleją i ja myję butelkę raz na tydzień czy raz na kilka dni, tylko ja je codziennie myję, codziennie szruję. I one po prostu śmierdzą. To są butelki, które mają 2 miesiące i ja wiem, że w ogóle ta butelka ma datę ważności jakąś tam, nawet tam jest opisane, chyba na moje są do 2025, ale oczywiście też trzeba brać poprawkę na taką butelkę i można wymienić ją szybciej, gdyby coś się z nią działo, nie? I one nie zaczęły mi śmierdzić w momencie, gdy ja zaczęłam je zmyć w zmywarce, bo właśnie jak ja je zaczęłam myć w zmywarce, to one pachniały cudnie. Ale nie to, że jakimiś płynami, środkami czy czymś, tylko po prostu taką świeżością, tą butelką. No i wlewam sobie do tej butelki wodę codziennie, no kilka tych butelek, bo trzeba pić. I się okazuje, że ona wieczorem po prostu tak cuchnie, że to jest... Ja nie rozumiem, nie wiem, o co chodzi. Wodę też używam przefiltrowaną i nawet za każdym razem, zanim zrobię nową, to jeszcze przepłukuję tą butelkę. I odraża mnie to, wiecie? No po prostu śmierdzą te butelki. Macie jakiś patent na to, czy co to zrobić z tymi butelkami? No przecież tego się pić nie da. No i w ogóle, no, raz, że sobie zepsułam świadomie 2 butelki, no bo mówię wam, że ten gwint mi nie wchodzi do tego dystrybutora. Czy 3 nawet zrąbałam. Nie, 2. Ja źle powiedziałam. Chyba powiedziałam, że 3, a zepsułam 2. No i jeszcze mi się poodklejały te końcówki. No takie mamy problemy w dniu dzisiejszym, w niedzielę. Nie dosyć, że basen zepsuty, to jeszcze butelki śmierdzą. Ej, otworzyłam samochód i właśnie wsadziłam tutaj japę. To jest niesamowite, co tu jest w środku. Ja pierdzielę, jak to jest gorąco. To naprawdę idzie zemdleć dosłownie. Nie uwierzycie, na jaki genialny pomysł wpadłam w niedzielę. Zaraz wam powiem. Tylko trochę przewietrzę, bo ja tu nie wejdę, ja pierdzielę. Nie muszę okna potwierać, naprawdę. Myślę, że większość z was, będąca na tym kanale, może wiedzieć, jaki jest mój nikczemny plan. A mianowicie, skoro jest dzisiaj niedziela, czekajcie, bo tu te frukawa, żeby mi w kamerę nie wiała, bo będzie straszny wiatr wtedy. Się wystraszyłam, że coś tu gada, tu było radio lekko podkręcone. Ja mówię, kto tu gdzieś <laughs> gada coś, nie? I skoro jest niedziela, wszystkie sklepy są zamknięte, to jadę gdzie?
Do pana Jurka, no oczywiście, że tak. Wszystkie osoby, które są na tym kanale od dawna, to wiedzą, że pan Jurek to jest sklep wielobranżowy we wsi u nas. I tam jest mydło, powidło, dosłownie wszystko. Jest jakaś szansa, że też tam będą baseny do pływania. A druga sprawa jest taka, że skoro jest niedziela, no to właśnie pan Jurek słynie z tego. Ja jestem tutaj od 18 lat i słuchajcie, to jest sklep, który jest otwarty w każde święta. Fakt, że od ostatniego czasu troszeczkę się to zaczęło zmieniać, jest szansa, że ten sklep będzie dzisiaj zamknięty. Co oczywiście dobrze, bo ja jestem za tym, żeby człowiek odpoczywał, a nie harował we wszystkie święta. No ale wiemy, jak to jest, mając swój biznes, no to człowiek no chce zarobić po prostu, tak? A czasy są ciężkie. Więc jadę zobaczyć, czy przypadkiem pan Jurek nie uratuje mi życia. Hip hip, hura, hip hip, hura. Nawet mam, słuchajcie, wiosło do czyszczenia. I słuchajcie, mamy basen, zobaczcie, mamy basen. I teraz słuchajcie najlepszego. To nie u pana Jurka, tylko wpadłam na jeszcze jeden genialny pomysł. Jest u nas drugi sklep we wsi, który też jest w większości otwarty, tak jak teraz w niedzielę, która jest niehandlowa. I był otwarty. I słuchajcie teraz tego, ile ja zapłaciłam za to. Razem łącznie zapłaciłam 308 zł. To kosztowało 58, a basen kosztował 250. I słuchajcie tego. Czy to tak ceny zdrożały? Nie wiem, ale zaraz się wkurzę, jak na Allegro znajdę go za 150, bo tak może być, tak mi się coś wydaje, wiecie, bo to są sklepy na wsi, które mają trochę, albo trochę bardzo zawyżone ceny. Ej, mam syfa i mam ochotę go podrapać. Dobra, wiem, to jest obleśne. Ale no on mnie wkurza, dobra, ja go potem dojadę. No jest szansa, że tak baseny zdrożały, ale coś czuję, że to nasze wiejskie sklepiki zrobiły sobie taką cenę, a nie to, że tak baseny zdrożały. Chociaż wiecie co, u pana Jurka był taki mały basen na wysokość 40 centymetrów. No to takie wiecie, no ile 40 centymetrów, to jest malutkie. I 1,50 m, no to i taki mały kosztował 155. Mówię, ja pierdzielę, nie? Na razie nie chcę go szukać jeszcze na Allegro. Może później. <laughs> Po co sobie psuć? Psuć dzień o 100 zł? O Jezus, moja tytka. Wszystkie robale moje. No ale biorąc pod uwagę, że ja mam go od razu, no to też jest inaczej, nie? Czekajcie, muszę iść po Dawida. Tu zobacz, jest nowy. Taki duży. Otwieramy?
Otwieramy.
No czekaj, tu stań z boku. O matko!
Nie możesz?
No nie mogę. Widzisz? Kurczę, trudno. Oła!
Co to?
Paznokcia mi się złamała jeszcze.
Jaki duży tak.
No poczekaj.
Będę pływała.
Będziesz pływała?
Tak?
Nie będziesz się bała?
Nie?
No a coś nie możemy otworzyć, dziecko. A tata co robi? Kwiatki podlewa chyba, tak?
O, tak.
Ale nie to, że na słońcu, tylko tam w jednym miejscu, gdzie jest cień, wiecie?
Cień.
No przecież by popalił wszystko.
Co robi?
No próbuję otworzyć.
A to był?
O! Chodź tu.
Basen.
O Jezu, nie wyjmiemy, czekaj. O matko. Nie wyjmiemy.
A co tu ma?
Ciągnij karton dalej. Mocno. Teraz. Dziękuję. Zobacz. Jaki duży.
Mogę odłóż go.
Poczekaj, musimy go rozłożyć, daj. Patrz, jaki niebieski.
Co to ma?
Patrz, na drinki nawet, na napój.
A
Patrz, tu coś jeszcze jest do siedzenia w nim. Wow! Gdzieś tu dwa siedzenia tu są.
co to są? Co to są?
Dawid już przystępuje do procedury dmuchania basenu. No i słuchajcie, w tym basenie jest ta łatka, nie? I tak się zastanawiam, czy by zdała egzamin. Ojejkuś, Laura, uważaj. Czy by ona zdała egzamin tutaj na tej dziurze, co wam pokazywałam, co?
Co to jest?
Chciałam pociąć ten basen.
Mogę?
Ale z drugiej strony przecież, jeżeli będzie działać, no to oczywiście szkoda takiego basenu, nie? Dobra, no zejdźmy na ziemię, nie wyrzucamy go. Sprawdzimy, czy to działa i go zostawimy, bo ten pewnie też się kiedyś przebije, no bo te baseny jednak mają swoją żywotność, prawda? I czasami służą kilka lat, a czasami nawet jeden sezon. Niestety tak jest. Leżymy i czekamy, aż tata napompuje basen, nie? <laughs> Więc afelek w więzieniu opala się w cieniu. Tararara. <laughs> Więc w cieniu to tu można leżeć, nie? Idę wstawić obiad. Dobra? Patrzcie, mamy frytki jak nad morzem.
Ja się boję.
<laughs> Ale o, jaka gorąca. <gasps> No, gorąca. Tata poszedł sprawdzić, czy pizza już pika. Dzisiaj mamy bardzo oryginalny obiad, słuchajcie, w ten upał. Bo mamy frytki, jak widzicie. Więc jak pies je, to nie szczeka.
Corona. A co?
Jak się ma w buzi, to się nie je. Gorąca była.
Tak.
A mama tak zrobiła, wiesz, tak jest nieładnie. I mamy tą pinsę, ten spód.
Co?
Powiedz, już nalatuje woda do basenu, nie? Będziesz się kąpać? O, co mi wyrywasz? <laughs>
Co ty zrobiłam?
A ty mi wyrywasz?
A czemu?
Ja biorę całe. <laughs> Ale gorące, a. A ten kartonik
Co czuję?
to jest właśnie spód od tej pinsy, od tego do pizzy. Co mi robisz?
Kurwa.
No kradniesz mi z ręki.
A czemu?
Nie to. <laughs> No nie! <laughs> Ja biorę ten. No Laura! Ona mi kradnie. To ten mały, patrz, nie zdążysz. Szybko, zjadłam. Uwaga. No! Laura!
Co?
Kradniesz mi.
No, ona mi kradnie. Ten mój. Laura.
To mój był.
No czekaj, jeszcze tata nie krzyczy, bo zaraz idę pizzę wyjąć. Będzie wołał. Powiedz, będziesz pływała?
Nie?
Ja też będę pływała, wiecie?
A gdzie?
A że pływała, no siedziała w basenie, nie? I znowu mama mówi z frytką w buzi.
A co było?
Tak się nie mówi.
A co było?
Wiesz, tak jest nieładnie. Jak się je, to się powinno zjeść i dopiero mówić, wiesz?
Wszystkie.
Idę po pizzę. Słuchajcie, dobrze, że ten basen to się szybko wypompowuje. No bo chcę już go wypompować, żeby było z głowy, nie? Żeby nie leżał z tydzień. <laughs> Znacie temat? Popatrzcie, prawie wypompowany, zaraz go złożę. I zostawimy tą łatkę i nie będziemy wyrzucać. W ogóle nie wiem, dlaczego ja chciałam powiedzieć, że go wyrzucimy. Trzeba było poszukać tych łatek w internecie, bo to przecież można kupić, nie? Laura szaleje w wodzie.
A kuku!
A kuku!
A kuku!
Prawie wypompowany. A tamten fajny, taki przeźroczysty. Słuchajcie hitu. Muszę wam to powiedzieć. To jest naprawdę warte tego, żeby to powiedzieć. A mianowicie zrobiłam sobie kawkę, nie? No nic nadzwyczajnego, no oczywiście. Większość ludzi pije kawę. Kawa wygląda tak, też nic nadzwyczajnego. Jaką kawę sobie zrobiłam? Rozpuszczalną. Ekspres był w sumie w naprawie 1,5 miesiąca. Koniec kwietnia? No dobra, na pewno 2 miechy, nie? No i teraz robię za ratownika, bo Dawid jeszcze poszedł szukać termometru. Chcemy wrzucić chlorek do grzybka.
Pływam z lalą!
O matko, napływa z lalą, fajnie? Ja jutro, Laura, wejdę, wiesz? Dzisiaj dla mnie jest za zimno. No ja to jestem dzika, wiem, cicho. I co do tego ekspresu, bo przecież no nie wypocę z siebie tego, co chcę powiedzieć. Tak się przyzwyczaiłam do kawy rozpuszczalnej, <laughs> że jak miałam ekspres, to wypiłam 2 razy na razie. I wiecie, że ja zapominam o tym, że jest ekspres w domu? Patrzcie, jak to się można łatwo przyzwyczaić, nie? W dniu dzisiejszym od nas dla was to wszystko. Vlog chyba jest nawet w miarę długi. Jutro też będzie słoneczny, basenowy.
Pływa lala!
Właśnie muszę sobie jutro jakiś Laura strój ubrać, wiesz? Jeszcze zepsuję sobie dzień i póki jest karton, piszę, ile ten basen <laughs> kosztował na Allegro. Jeżeli macie ochotę i życzenie, subskrypcja, kciuk do góry. Ja zapraszam serdecznie na jutro. Do zobaczenia, cześć! Co by nie wszystko było takie piękne, ładne, kolorowe. Sprawdzałam cenę basenu, już byłam podjarana. Mówię 50 zł tylko, no to mówię, nie jest jeszcze tragedia. Ale się okazało, że za 167 też jest. No ja zapłaciłam 250, <laughs> ale to było do przewidzenia. Tak jak powiedziałam, stówa w plecy, no trudno. Trudno, ale przynajmniej mam od razu. Ale mam przepłacony, no i co?
8.
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Don't care what other people say. We're living like this could be our final day. We're dreamers. Don't care what the others say. We're doing this in our own way.